Cześć, z tej strony Sworaa, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, w jaki sposób, prosty sposób, zrobić ukryte przejścia w naszym świecie. A więc tak, tutaj w tym oto domku znajdują się nasze trzy ukryte przejścia. Pierwsze nasze ukryte przejście jest pod tym łóżkiem, czyli mamy tutaj drzwiczki, otwieramy je, tu są kolejne, mamy tam wózek, wchodzimy do wózka, następnie zamykamy za sobą, schodzimy na dół, cyk, zamykamy tu też za sobą, żeby nikt nie odkrył. No i w tym miejscu mamy kolejne ukryte dwa przejścia. A więc tak, pierwsze będzie w tym miejscu. No nie widać za bardzo gdzie. Otworzymy skrzynkę, to nie widać gdzie jest. Nie da się nic zrobić, można chodzić wszędzie, nic się nie dzieje. A robimy tak, że bierzemy obojętnie jaki przedmiot i rzucamy go w dziurę naszą i się otwiera ukryte przejście. Schodzimy sobie na dół, mamy tu nasz na przykładowo enchanting, bla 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 bla. Możemy zamknąć ze sobą, oczywiście zabierając z lejka naszą rzecz. Zamyka się, chcemy wyjść, wkładamy przedmiot, idziemy do góry, zamykamy za sobą i wsio. Kolejną, kolejnym ukrytym przejściem jest tutaj kociołek. Zbieramy z niego wodę, mamy przejście. Schodzimy na dół. Nie schodzimy, bo nie wiem trafić. I jest ukryte przejście. Cyk, siemaneczko, <laughs> hehe. No i teraz wam pokażę, w jaki sposób te przejścia w ogóle zrobić. Do pierwszego z nich, czyli naszego łóżeczka, potrzebujemy tak. Tory, wagoniki, chyba dwa tam potrzebne są. E, świerkowa klapa, no Boże, przepraszam, nie musi być świerkowa, obojętnie jaka, no jakieś tam bloki, nie? Łóżko, wiadomo. Okej, teraz robimy sobie dziurę. E, chciałem, żeby wam pokazać. O, już zrobiłem, a jaka szkoda. <laughs> Wykopię sobie ją głębszą trochę. Teraz tak o, stawiam sobie drabinki trzy. E, w tym miejscu stawiam sobie blok, do którego stawiam tory. Na tory daję wagonik. Teraz wagonik dajemy na dół, na drabinki. W tym miejscu dam sobie e, świerkową klapę, jeden, jedną kratkę niżej niż ten wagonik. E, w tym miejscu dajemy sobie znowuż blok i na to tory, na to wagonik, dajemy to w dół. I teraz w sumie, w sumie to wszystko. Stawiamy sobie nasze, Boże, klapy, zapomniałem jak to się nazywa. Łóżko, dookoła sobie dajemy te klapy. Tylko trzeba pamiętać o tym, że e, no tutaj sobie postawię tak randomowo ścianę. Trzeba pamiętać o tym, aby to się otwierało tak, żeby nie zasłaniało nam, czyli nie tak o, nie? Ale to chyba każdy już chyba wie. No i teraz mamy nasze przejście. Po prostu wchodzimy w nasz wagonik, cyk, klikamy shifta, zamykamy za sobą drzwiczki, schodzimy w prawo, przechodzimy, znaczy w prawo, oj, schodek, znaczy klapa. I jesteśmy na dole. Teraz, żeby wyjść, klikamy na ten wagonik, shift i jesteśmy.
I teraz, aby zrobić te przejście, potrzebujemy takich rzeczy, mam w tej skrzynce. Tutaj sobie zrobię dziurę. O, o kurde, już mam dziurę. Jaki dziwny przypadek, że akurat nie tu była dziura. <laughs> Wziąłem sobie jeden blok, żeby się odróżniał po prostu, żeby łatwiej było pokazać. Teraz tak o, w rogu dajemy sobie lejek. Na lejek kładziemy tory. Na tory kładziemy wagonik z lejem. Schodząc na dół, w tym miejscu, co tutaj jest, kładziemy komparator. Lepiej od góry sobie go położyć. Przy komparatorze stawiamy sobie blok, na który dajemy pochodnię redstone'ową. Obok dajemy sobie kolejny blok, jeszcze wyżej kolejny blok. W tym miejscu robimy sobie dziurkę. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Takie dwie krateczki, żeby poprowadzić sobie redstone. Cyk, cyk, cyk. Tak postawimy sobie redstone. W tą stronę kładziemy sobie przekaźnik. W sumie dwa przekaźniki. E, na te przekaźniki kładziemy sobie lepki tłok. I to jest skończone. Mamy to zrobione. Tak o, zakryję to wszystko, żeby ładnie widać. Znaczy, no nie jest ładnie widać. A tutaj inaczej zakryję. No i tutaj mamy przejście. No i wrzucamy nasz blok. Mamy nasze przejście. Żeby zamknąć to wiadomo, jeszcze raz. Zabieramy z leja. Wkładamy do leja, jak chcemy wyjść. Tutaj dajemy drabinki, żeby sobie wyjść. No i wyciągamy z leja ten, żeby zamknąć. I wsio. Ok, teraz tak o, do tego ostatniego mechanizmu potrzebuję takich rzeczy, jak tutaj mamy. Eee, I ogólnie zrobiłem taką ścianę, żeby było mi pokazać wam jakoś tak prościej, żeby było to łatwiej do zrozumienia, łatwiejsze. I powiedzmy, że w tym miejscu będzie przejście, więc stawiamy sobie w tym miejscu e, lepki tłok. Tak, żeby jak on się zamknie, to żeby, znaczy otworzy, to żeby było po prostu tutaj wejście. Stawiamy tutaj w tym miejscu kocioł, no i z drugiej strony musi być przekaźnik, znaczy komparator, czyli w tym miejscu, czyli tutaj dajemy sobie bloki, tutaj kocioł i z drugiej strony to musimy połączyć, więc stawiamy po prostu tutaj o redstone i to wszystko, uzupełniamy to wodą, jest zamknięte, zabieramy wodę, jest otwarte. Także co? Także to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się przejścia podobały. Jak nie, no to przykro mi troszeczkę, ale mam nadzieję, że docenione zostaną moje starania i dziękuję bardzo. Powodzenia. Cześć, czołem.